Witam serdecznie. Jesteśmy na stoisku Bogener Dachy Bawarii, e, tutaj z Markiem. Marek powie, co tutaj w strefie rzemiosła e, na Roof Expo e, robicie.
Witam. Przede wszystkim dziękujemy za zaproszenie Polskiemu Stowarzyszeniu Dekarzy, że moglibyśmy, że możemy tu pokazać coś innego rzemiosło, tak jak to wszyscy podkreślają. Tutaj pokazujemy krycie z linią wzniosu. Układanie, które no nie jest częste w Polsce, ale chcemy go promować jako, pokazywać.
To,
Najczęściej mamy te krycia prostokątne, tu chcieliśmy coś pokazać innego.
to bardziej kojarzę w dachach w Niemczech, prawda? Tak mi się wydaje, że te po skosie to, to jest tam mocno to popularne.
Tak, tak, dokładnie, dokładnie.
E, tutaj e, może wspomnisz troszeczkę, e, kto to jest, bo ja, ja go bardzo dobrze kojarzę, ale może przedstawisz tutaj e, znaną osobistość.
E, e, tutaj mamy na stoisku, e, za, skorzystał z naszego zaproszenia, a bardziej zaproszenia P S D, e, Artur Alfawicki, jeden e, no chyba z najbardziej cenionych tutaj dekarzy e, łupkowych w Polsce.
Miło mi bardzo.
Tak, ja doskonale go kojarzę. Jak chcecie, wpiszcie sobie Artur Alfawicki. Yy,
Alfa Dach System.
Alpha Quality Dach System.
tak. Yy, jeżeli, jeżeli chcecie, naprawdę super fachowiec. Yy, on tutaj będzie nam demonstrował, jak łupek się łupie po prostu. I obrabia, obróbka.
Tak.
Może Artur, ty działaj, a my będziemy tutaj opowiadać dalej.
Tak, więc jeśli chodzi o sama obróbka łupka, tak jak Artur tutaj prezentuje, e, przede wszystkim obrabiamy materiał zawsze od lewej strony. Tak, w skrócie, w skrócie jeszcze powiem, jeśli chodzi o materiał, dlaczego da się go tak łupać? Przede wszystkim przez tą wielowarstwową strukturę. Jakbyśmy patrz-, popatrzyli pod mikroskop, mamy tak,
Może odejdźmy troszeczkę, yy, bo wiadomo, żeby ten dźwięk był dobry.
tak, mamy tutaj kilkaset warstw tej skały.
Mhm.
E, działania górotwórcze, które szacujemy, że miały miejsce jakieś trzysta czterysta milionów lat temu, więc możemy tylko przypuszczać, jak to się odbywało. Więc przez te działania, działania górotwórcze powstały skały, które da się rozłupywać.
Mhm.
E, dużo, e, dużo jest informacji łupek, łupek, łupek. E, ten łupek, który nadaje się na dach, to są tylko wyjątkowe skały z, e, z wyjątkowych jakby źródeł pozyskiwane, e, które wytrzymują na dachu.
Łupek, czyli bo to jest kamień, czyli to jest wydobywane z kopalni, tak na logikę, tak?
Tak, tak. I właśnie teraz chcę, chciałem pokazać e, mniej więcej, jak to, jak to się odbywa, to wydobycie. Więc skała e, jest cięta maszynowo na odpowiednie bloki. Te bloki później, niezmiennie od wielu, wielu lat, są rozłupywane w większości e, ręcznie poprzez wbijanie dłuta, takie jak tu widzimy, warstwy tej skały i, ma, i materiał się rozchodzi, mówiąc tak kolokwialnie, i powstają płytki.
Powstaje materiał.
Oczywiście te płytki różnych kształtów, tak jak tu widzimy, e, ale
Pewnie też różnych grubości, bo też nie da się jednolicie e, uzyskać takiego co do milimetra e, materiału.
tak, tak. Dokładnie, dokładnie. Stworzyła to natura, no i oczywiście natura e, nie jest perfekcyjna, ale przez to jest piękna. E, w tych warstwach, e, tak jak mówiłeś, e, nie jest nigdy idealnie, że mamy te około pół, pół centymetra, czasami zdarzają się grubsze, e, cieńsze, są różne rynki, na przykład Francja, gdzie wolą cieńsze płytki, nawet takie około trzech do czterech milimetrów, ale tam mamy dachy mansardowe. W Polsce, gdzie mamy w większości dachy bardziej płaskie, e, stosujemy te płytki pół centymetra, około pół centymetra.
Super. E,
E, to tak jeśli chodzi o, o obróbkę i e, rejony, tutaj jeszcze jest ładnie pokazane, jak te skały e, wyglądają na większych, na większych obrazkach. No tu mamy takie zdjęcie, e, e, łupek e, wydobywany jest od dziewiętnastego wieku e, na bardziej większą skalę. Tu mamy taką manufakturę, gdzie jest pokazane, e, no pewnie tak, e, dokładnie, dokładnie.
bez maszyn widzę jeszcze czysta ręczna robota.
Tu jeszcze chcę wspomnieć oczywiście o wytycznych dekarskich, które powstały.
Ciekawe to.
E, to są e, wytyczne, e, w których mamy powiedzmy zarys, bo to nie jest wszystko, jeśli chodzi o układanie łupka na dachach i fasadach. E, fajnie, że e, powstało, e, powstał taki podręcznik, bo mamy tutaj określone właśnie e, podstawowe parametry, jak to układać, jak tutaj właśnie ustalić tą linię wzniosu. Tu mamy na przykład kąt czterdzieści pięć stopni i mamy w tabeli, ile powinien na metrze ten wznios wynosić.
Wynosi.
Zasada jest taka, jak zobaczymy w tej tabeli, im bardziej płaski dach, tym te nachylenie musi być większe, żeby ta woda spływała, e, lepiej spływała. Im bardziej jest ostry, to możemy nawet później już przy e, osiemdziesięciu, no to już są takie dachy ekstremalne, ale e, bez linii wzniosu na płasko układać.
Mhm. Super. Ja należy jeszcze wspomnieć, że to nie tylko jeżeli chodzi o tutaj Polskie Stowarzyszenie Dekarzy i zeszyt. Są też wcześniejsze zeszyty, które mówią o dachówce, o prawidłowym, o prawidłowej warstwie wstępnego krycia, także jeżeli chcecie coś takiego zakupić, jest to możliwe. Bardzo wie, duża kopalnia wiedzy na temat dachu.
Ok, no i tu teraz e, wracając do tego, co, e, co Artur e, e, robi.
Robi.
Zaczynając od e, okapu, e, robi tak zwaną stopę e, wiązaną. Czyli e, Ustaliliśmy, znaczy ustalone było najpierw linia wzniosu i do tej linii wzniosu e, teraz e, układamy najpierw płytki od e, prawej do lewej, żeby z linią wzniosu iść później w górę. I z każdym rzędem, e, tak jak tutaj widać, jeśli możemy się...
Może, może przejdźmy, zobaczmy, jak to wygląda.
Tak jak tu widzicie, każda ta płytka jest e, obrabiana przez Artura tutaj na miejscu. Jeśli chodzi o szablon podstawowy, to to jest płytka uniwersalna.
Mhm.
Uniwersalna znaczy, że możemy ją po prostu obracać albo tak, albo tak, a na, nawet na fasadach możemy ją uży, używać w pionie.
Mhm.
E, malutka różnica e, między tą płytką na przykład, a płytką e, tak zwaną Bogen, to jest tylko, że kierunek mamy narzucony, czyli to ścięcie jest kierunkowe. I wtedy musimy zamówić szablon albo prawy, albo w lewy. To wszystko tutaj jest też e, pokazane. Tu mamy e, uniwersalny, a tutaj mamy właśnie ten prawy i lewy. Oprócz stopy wiązanej mamy tak zwany brzeg początkowy, stopniowany, czyli też e, płytki docinane.
Mhm.
Chodzi o to, żeby tą wodę jak najdalej od brzegu e, złapać i żeby ona e, opadała e, w ten.
Od wiatrówki, tak. Wcześniej się urywała.
I to mamy tą stopę, znaczy brzeg początkowy i brzeg końcowy. Znowu ta sama zasada, żeby ta woda... E, Artur tak troszkę artystycznie do tego podszedł, bo
To jest na prosto, a tutaj sobie zrobili lekko po łóżku.
tak, on tutaj e, no, upiększył to, ale zasada jest ta sama, jeśli chodzi o brzeg końcowy.
Okej. Tutaj widzę, że jeszcze jest ozdóbka fajna wstawiona, różyczka.
Akcja. Tak, tu, tutaj e, jak
To już jest bardziej takie, bym powiedział, rzemiosło.
e, no, <laughs> e, smaczek taki, e, tutaj jak dobrze kojarzę przy współpracy z e, Stanisławem Gusińskim, e, Blachart, dobrze wspomnę? E, tak, tak, e, też cenionym rzemieślnikiem powstała, e, powstał ten kwiat, róża?
Tak, blachar, zgadza się. Kwiatek, tak, kwiatek, dokładnie.
Kwiatek, tak. E,
No jest to super smaczek i widzicie, możemy tutaj mega, mega fajne rzeczy robić na tym dachu, pokazywać. To jest akurat z blachy zrobione z miedzi, ale równie dobrze przeróżne, przeróżne figury i tak dalej możemy też zrobić między innymi z łupka.
tak.
Tutaj też pokażę od razu, że można sobie naprawdę fajne, fajne rzeczy z tego łupka stworzyć. Może, może wiesz co jeszcze, Marku, po prostu pokażmy, tak, tak, bardzo długo możemy opowiadać, a może po prostu e, Artur zademonstruje nam mniej więcej, e, jak na przykład takie serduszko się zrobi, co, tak, żeby po prostu pokazać, jak ten materiał e, jest prosty w obróbce.
Tak. Bo mógłbym bardzo długo opowiadać. E, tak. Zapraszamy.
Wracamy do tego serduszka. E, widzę sobie na razie zarysowujesz, tak?
Artur nadaje sobie...
Nie jestem dobrym artystą, jeżeli chodzi o rysowanie.
Może tu jeszcze wspomnę.
Może czekaj, e, poczekaj. O, damy tak na, na szybko.
Ja tak zapytam czysto technicznie, jakbyś mógł za, y, się zatrzymać. Dlaczego łupiesz po kawałku, a nie od razu tędy po liniach?
Czy musimy robić to stopniowo z tego względu, że kamień może nam wtedy pęknąć, tak? Nie damy rady od razu łupać go w połowie, tak?
Okej.
Dlatego musimy robić to y, po kawałku.
Po kawałeczku, super. Zawsze się zastanawiałem, jak tutaj te wewnętrzne rzeczy się łupie.
Możemy użyć też mniejszego młoteczka, tak? Są też jeszcze specjalne młotki do, typowo do ornamentów.
Mhm.
On jest tutaj wtedy, nie jest kwadratowy, tylko jest po prostu obły, okrągły, tak?
Aha, okej.
Jest jeszcze mniejszy, dlatego czasami lepiej nam jest podejść.
Ja może przytrzymam ci. Dopracować teraz, widzę. I tutaj, tak jak pokazywane było wcześniej, to łupałeś od tylnej strony, tak? Cały czas.
Tak jest, z tego też względu, że mamy wtedy tą oryginalną część, czyli poszarpaną.
Super. I to daje taki fajny, fajny końcowy efekt.
Dokładnie, nie mamy czystych krawędzi ciętych, jeżeli chodzi o obróbkę właśnie młotkiem, tak?
Super. Super. Czyli widzę, że też są różne młotki, tak jak wcześniej wspomniałeś.
Tak, tak, mamy też młotki, są prawe, lewe i też uniwersalne, tak? Ten jest prawy, tak, bo ma tutaj tą stronę yy, do cięcia.
Mhm, mhm.
I też mamy lewe młotki, akurat te dwa mamy prawe.
Prawe. Mhm. Okej, super, super. Tak jak widzicie, czyste rękodzieło i wszystko, każda płytka praktycznie musi przejść przez ręce dekarza. Także naprawdę mega, mega fajnie to wygląda. Można cuda wianki tutaj robić. Tutaj Artur, na pewno jak zajrzycie na jego realizację, możecie zobaczyć, że z tego materiału można naprawdę dużo, dużo stworzyć i ogranicza nas tylko tutaj tak naprawdę wyobraźnia.
Dekarz.
Dzięki wielkie za zaprezentowanie. Dzięki, dzięki Marku.
Dziękuję bardzo.
Jeżeli chcecie pokorzystać z łupka, zapraszamy serdecznie. Można tutaj na strefie rzemiosła, właśnie na, na stoisku Cupa, popróbować, do, popróbować i połupać po prostu z tego materiału. Jesteście chętni, serdecznie zapraszamy. Tyle. Dzięki wielkie.
Dziękujemy.
Cześć.